Elektroniczny plakat jest to monitor specjalnie przygotowany do wyświetlania reklam. Posiada wiele przewag nad plakatem papierowym. Plakat papierowy zajmuje miejsce i wyświetlamy tylko jedną reklamę. W przypadku plakatów elektronicznych możemy wyświetlić kilka informacji w tym samym miejscu. Dla przykładu, jeżeli mamy przygotowanych kilka reklam, możemy wyświetlać je jedną po drugiej. W przypadku zastosowania plakatów papierowych musielibyśmy wydrukować aż 5 plakatów. Elektroniczne plakaty sprawdzą się najlepiej w witrynie sklepowej, gdzie możemy już z dużej odległości zachęcić klienta do odwiedzenia naszego lokalu. Dodatkowym miejscem instalacji elektronicznych plakatów może być przestrzeń za kasami. Tu możemy klienta utwierdzić w tym, że dokonał dobrego zakupu, bądź pokazać dodatkowe produkty dostępne w naszej lokalizacji. Przy doborze elektronicznych plakatów powinniśmy zwrócić uwagę po pierwsze na wielkość reklamy, którą chcemy zastosować, oraz miejsce instalacji. Miejsce instalacji jest o tyle istotnym parametrem, gdyż musimy dobrać stosowną jasność ekranu. W przypadku witryn sklepowych oświetlonych światłem słonecznym wymagamy od monitora dużo wyższej jasności niż od monitora zainstalowanego wewnątrz sklepu. Dodatkowo elektroniczne plakaty dają możliwość wyświetlania treści multimedialnych, takich jak animacje oraz filmy, dzięki czemu są bardziej atrakcyjne dla potencjalnych klientów.